Zmieniaj nawyki, nie klimat. Pod takim hasłem czternastego maja w sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Siewierzu odbyła się szósta Gminna Konferencja Ekologiczna dla Młodzieży.
Od wieków człowiek, podpatrując przyrodę, starał się żyć w zgodzie z jej prawami. Jednakże rozwój cywilizacji, a zwłaszcza dążenie do wygodniejszego życia, powoduje ciągłe narastające zagrożenie dla istot żywych na Ziemi. To my, ludzie, zakłóciliśmy prawa rządzące światem.
Siewierskie obchody Światowego Dnia Ziemi zostały poprzedzone organizacją wielu konkursów, które podsumowano w pierwszej części uroczystości.
Zapraszamy teraz na scenę burmistrza miasta i gminy Siewierz, pana Zdzisława Banasia, w celu wręczenia pamiątkowych dyplomów i nagród.
Nagrodzone prace można było zobaczyć dzięki ekspozycji przygotowanej specjalnie na tę okazję. Głównym punktem programu konferencji o charakterze edukacyjnym były przygotowane przez uczniów prezentacje multimedialne na tematy związane z ekologią. Program uroczystości obejmował także występy dzieci i młodzieży z zespołu szkół w Siewierzu oraz z zespołu szkolno-przedszkolnego w Wojkowicach Kościelnych. Szczególne zainteresowanie publiczności wzbudził niecodzienny pokaz mody.
Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia na kolejnym pokazie.
Na zakończenie konferencji głos zabrał burmistrz miasta i gminy Siewierz Zdzisław Banaś.
To naprawdę być burmistrzem miasta i gminy Siewierz to ogromny zaszczyt, mając taką zdolną młodzież, która tak dużo wie na temat ochrony środowiska i ekologii. Jest prawdą, że dla władz samorządowych miasta i gminy Siewierz ochrona środowiska to jedno z bardzo ważnych zadań w naszym działaniu. I tym działaniom poświęcamy wiele uwagi w codziennej pracy, poświęcamy wiele środków, aby nasza gmina była piękna, aby ta okolica, która jest tak bogata w lasy, w jeziora, piękne miejsca, te właśnie miejsca nie były niszczone, były chronione i dobrze służyły nam dzisiaj, jak i również przyszłym pokoleniom. W najbliższym czasie planujemy ogromne inwestycje w zakresie budowy parku miejskiego tutaj wokół sanatorium. Tam też planujemy powstania, wybudowania centrum edukacyjnego, wystawienniczego wspólnie z Polskim Zło- Związkiem Łowieckim, z, z Radą Okręgową w Katowicach, gdzie dzisiaj tutaj właśnie w tej konferencji uczestniczy nasz mieszkaniec Janusz Kmiecik, który jest łowczym okręgowym i działaczem Polskiego Związku Łowieckiego. I wiele innych przedsięwzięć, które planujemy wzdłuż Czarnej Przemszy, kolejne obiekty sportowe, rekreacyjne.
Nad zbiornikami wspólnie z firmą, która inwestuje na Chmielowskim, gdzie tam faktycznie na tym osiedlu Jeziorna powstaje właśnie taka, taka, takie budownictwo, które będzie budownictwem bardzo energooszczędnym, a wokół naszego zbiornika powstaną piękne miejsca do odpoczynku, mariny i różnego rodzaju wypożyczalnie sprzętu pływającego. Chcę powiedzieć, że ci najmłodsi artyści z Siewierza, ze szkoły, są dzisiaj po raz pierwszy, po raz pierwszy ubrani w stroje, które zakupiliśmy, aż trzy rodzaje strojów dla tych młodych artystów z programu unijnego i właśnie po raz pierwszy tutaj przymierzyli te stroje, dopasowali i pokazali się na tej scenie. Potwierdzicie, że pięknie wyglądają w tych nowych strojach zakupionych dla szkoły.
Podsumowania tegorocznej konferencji dokonali także zaproszeni parlamentarzyści.
Widzę, że w gminie Siewierz coraz więcej się dzieje w tematach ekologicznych, także tak jak tutaj śpiewano, gmina Siewierz ekologią stoi. Myślę, że w powiecie będzińskim, ale w całym tu okręgu, w którym jeżdżę, to faktycznie na tematy ekologii najwięcej się mówi w Siewierzu. Myślę, że to w przyszłości przyniesie bardzo pozytywne efekty, bo jeszcze są oczywiście osoby, które nie do końca są wyedukowane, ale myślę, że z każdym rokiem będzie lepiej, a jak jest taka wspaniała młodzież, która tak dużo wie o ekologii, to w przyszłości to myślę, że to będzie najczystsza gmina w naszym kraju.
Ja obserwuję tutaj rozwój gminy Siewierz, również innych naszych miast, miasteczek na terenie całego Zagłębia w naszym województwie i widać zdecydowany postęp w tym zakresie, a jeszcze mając tak wykształconą młodzież z taką, z taką wiedzą, jestem pewny, że tych zachowań proekologicznych będzie coraz więcej i w związku z tym nasze miasta i miasteczka będą też bardziej czyste, przyjazne nam wszystkim i będzie nam się żyło w tych miastach o wiele lepiej.
Organizatorem tej ekoinicjatywy było Siewierskie Towarzystwo Ekologiczne Wawrzynek.
Celem jest przede wszystkim edukacja ekologiczna dzieci i młodzieży, dlatego że wierzymy, że młode pokolenie, które wyniesie ze szkoły i z domu dobre nawyki ekologiczne, będzie stosowało je później w życiu codziennym jako osoby dorosłe, a na tym najbardziej nam zależy, żeby mieszkańcy nie tylko gminy Siewierz, żeby mieszkańcy całego naszego kraju i całej kuli ziemskiej dbali o ekologię, a bez edukacji nie jest to, myślę, możliwe. Oczywiście będzie kolejna na pewno konferencja. W tej chwili jeszcze trudno powiedzieć, jaki to będzie temat, bo to dopiero przed nami. Myślę, że też będzie ciekawa, jak co roku, oczywiście prezentacje multimedialne uczniów wszystkich szkół z terenu gminy Siewierz i oprawa muzyczno-artystyczna.
Ostatnim punktem programu była piosenka finałowa, której słowa zostały napisane specjalnie na tę okazję.
Edukacja ekologiczna społeczeństwa to trudny, ale bardzo ważny temat, który dociera do odbiorców skutecznie dzięki przekazowi w takiej formie jak Gminna Konferencja Ekologiczna dla Młodzieży.